Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na komentarz portalu northkorea.pl. Mój dzisiejszy, nazywam się Nicolas Levi, jestem głównym redaktorem tego portalu, twórca idei portalu northkorea.pl. Mój dzisiejszy komentarz będzie dotyczył stosunki między Chinami a Koreą Północną. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, szanowni czytelnicy, bardzo często mówi się o tym, że Chiny to jest kraj, który tak naprawdę utrzymuje Koreę Północną. Pytanie jest dla mnie jest następujące. Dlaczego Chiny dążą do tego, aby Korea Północna istniała? Jedni wspominają o tym, że Korea Północna posiada liczne surowce. Drudzy uważają, że Chiny dążą do tego, aby Półwysep Koreański nie został zjednoczony. Osobiście uważam, że Chiny, mimo że Korea Północna posiada niektóre ważne surowce dla samych Chin, to Chiny patrzą z tym z pewną odległością, z pewnym dystansem. A dlaczego? Trzeba wiedzieć, że mimo że Chiny posiada liczne surowce, że Korea Północna posiada liczne surowce, to mimo wszystko Korea Północna nie jest głównym krajem, który dostarcza te surowce Chińskiej Republiki Ludowej. Tak naprawdę Chiny nie potrzebują Korei Północną. To raczej Korea Północna potrzebuje Chiny. Chiny więc, mimo że wierci, że szuka jakieś nowe źródła magnezytu, nowe źródła ropy naftowej, to Chiny są świadome, że Korea Północna nigdy nie rozwiąże problem surowcowy Chińskiej Republiki Ludowej. Ja uważam osobiście, że Chiny za to są bardzo świadome, że Korea Północna posiada technologię jądrową. Chiny są także świadome, że w przypadku upadku tego systemu, upadku Korei Północnej, to nie wiadomo, co się stanie wtedy z bronią jądrową. Przypominam, jest ponad 100 instalacji jądrowych w samej Korei Północnej. Upadek Korei Północnej by mogło doprowadzić do złej kontroli, złego zarządzania tych instalacji jądrowych, tych instalacji nawet jądrowych, a to akurat Chiny tego nie chcą. Chciałbym również przypomnieć, że Chiny nie dążą do tego, aby wojsko amerykańskie, aby były liczne wpływy amerykańskie przy granicy z Chinami. A jak wiemy, wojsko amerykańskie już jest obecne m.in. w Korei Południowej. Przypominam, że w samym centrum Seulu, czyli stolica Korei Południowej, stacjonuje wojsko amerykańskie.
Przypominam także, że wojsko amerykańskie posiada różne liczne bazy w tym regionie Azji Wschodniej. Również przypominam, że poprzez traktat San Francisco Stany Zjednoczone będą bronić interesy japońskie. Także będą bronić interesy południowo-koreańskie. Z tego powodu więc Chiny dążą do tego, aby Korea Północna tak naprawdę istniała, funkcjonowała, a Chiny próbują dostać wszystko, co można, co możliwe z Korei Północnej. Osobiście uważam, że Chiny nie tylko dążą do opanowania niektórych źródeł surowców Korei Północnej, ale i także Chiny wiedzą, że rynek północno-koreański jeszcze nie jest nasycony produktami zachodnimi, oczywiście z ideologicznych przyczyn. Stąd Chiny dążą do tego, aby okupować rynek konsumencki Korei Północnej w obecnej lub przyszłej formie. Dlaczego wspominam tutaj o przyszłej formie? Uważam osobiście, że Korea Północna, nawet jeśli system kim Il-senowski upadnie, to i tak Korea Północna nigdy nie zjednoczy się z Koreą Południową. Ja bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny komentarz portalu northkorea.pl. Do zobaczenia, pozdrawiam, Nicolas Levi.